Dzień dobry. Chciałem Państwu przedstawić oto kolejne, kolejny projekt, który już ukończyłem. E, a przed Państwem jest e, piec, który będzie służył do wygrzewania elementów polakierowanych e, lakierem proszkowym. Piec jest zrobiony na prośbę mojego serdecznego przyjaciela Piotra. Pozdrawiam Cię. Wiem, kiedyś dawno, dawno temu obiecałem ten piec, tak odwlekałem, odwlekałem, aż powiedziałem, że dobra, zrobimy Ci ten piec. Zacząłem go robić, słuchajcie, mm, jakoś na początku stycznia. Dzisiaj mamy dwudziestego, zdaje się, siódmego czerwca. O, ale w końcu wyszedł, <clears throat> zakończony. Jestem przeszczęśliwy. W końcu z tym klocem wyjadę z garażu. Cóż mogę powiedzieć o piecu? No, piec jak piec. Konstrukcja wykonana z profili stalowych trzydzieści na trzydzieści. Wewnątrz izolowany jest wełną, e, trójeczką. Natomiast w miejscach, gdzie idą kable od grzałek, od wentylatora e, i, i innych urządzeń, tam termopary i, i, i mm, lampki, dałem płytę krzemionkową. Zresztą, jak się później okazało, po pierwszym odpaleniu pieca niepotrzebnie, bo ta płyta krzemionkowa miała izolować przed temperaturą te kabelki, natomiast w miejscach, gdzie tej płyty krzemionkowej nie ma, po odpaleniu pieca okazało się, że temperatura ścianek bocznych blach oscyluje w granicach około powiedzmy trzydziestu pięciu do trzydziestu siedmiu stopni. <clears throat> Także mogłem dać zwykłą wełnę w tych miejscach. Cóż więcej o piecu. Zasilane są, zasilane jest dwoma grzałkami dwa razy po tysiąc watów. <clears throat> Grzałki pozyskane metodą gospodarską ze złomu, ze starego piekarnika. Wyciągnąłem je. Okazały się sprawne. Z tegoż samego piekarnika wyciągnąłem też lampkę wykonaną z ceramiki, która jest temperaturoodporna. Okazało się, że żaróweczka świeciła. Także część rzeczy <clears throat> zastąpiliśmy, żeby nie wchodzić w koszta, rzeczami ze złomu, nie? Coś więcej na temat pieca. Zasilany jest, mówię, tak jak mówiłem, grzałkami. Sterownikiem jest Rex sto, który temperaturkę możemy sobie ustawiać, zadawać taką, jaką nam się podoba. On będzie ją trzymał, sterował przy pomocy przekaźnika S S R.
Ten przekaźnik S S R steruje napięciem podawanym na grzałki, nie? Ale jak to ze wszystkim bywa, nie mogłem się ustrzec, projekt nie mógł się ustrzec chorób wieku dziecięcego i co się okazało przy pierwszym odpaleniu, nie? Piec chodził, wszystko z nim było ok, jak najbardziej. Natomiast mówię, w pewnym momencie zaczęło coś się niedobrego dziać z tymi dwoma przełącznikami, ale zaczął lecieć delikatny dymek, nie? Tutaj, o te dwa. Co się okazało? No przegrzały się, mój błąd, bo powinienem dać stycznik, mówię, w tym miejscu i po prostu użyć tych przełączników jako tylko sterowania pracą stycznika. Później to i tak przerobiłem. Zaraz opowiem, jak to jest podłączone. Natomiast w międzyczasie, kiedy mówię, spaliły się te, spaliły się, przegrzały się, potopiły się te przełączniki, od razu padł mi ten przekaźnik S S R i sterowanie, ten Rex, sterownik podawał sterowanie na przekaźnik, natomiast on go nie rozłączał, nie rozłączał napięcia podawanego na grzałki i, i no cóż, cały czas temperatura rosła, nie? Więc zamówiłem ten przekaźnik nowy, wymieniłem go i tutaj troszkę pozmieniałem, przepiąłem całą instalację, bo ten tutaj włącznik startuje nam samym wentylatorem i lampką, która jest tutaj nad termoparą. Termopara zresztą jest termoparą typu K, bodajże do siedmiuset stopni, nie? Wiatrak służy po to tylko i wyłącznie, żeby, mówię, temperatura w całej komorze, w całej objętości komory pieca była na tym samym poziomie, nie? I troszkę to przepiąłem, teraz wrócę do tematu, nie? Przepiąłem to, czyli ten włącznik steruje tylko i wyłącznie, mówię, zaświeceniem się lampki, wiatraczka, no i teraz ta sygnalizuje, ta dioda sygnalizuje nam o, o tym, że ta lampka i, i wentylator działają. Natomiast tutaj ten przełącznik, tutaj, który jest ten drugi, hopla, steruje nam pracą przekaźnika, przekaźnika stycznika elektromagnetycznego, który zapodaje nam prąd yy, na grzałki i na tamten przekaźnik S S R, nie? I w tej chwili, o, mamy temperaturę zadaną, na przykład zadamy mu tam pięćdziesiąt jeden stopni, startujemy i zaczyna nam piecyk grzać. Yy, wszystko jest zabezpieczone bezpiecznikiem topikowym dziesięć amperów, tak żeby to wszystko jakoś było tutaj na wierzchu na tym panelu, więc możemy sobie ewentualnie ten, ten bezpiecznik tutaj, mówię, wziąć i, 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 i wymienić. Natomiast mówię, no udało mi się ten piec rozgrzać do dwustu siedemdziesięciu stopni. Nic się z tym nie działo z piecem, nic się nie działo z bezpiecznikiem. Mówię tutaj po przepięciu tego wszystkiego w całej instalacji, mówię, wszystko jest fajnie, nic się nie grzeje. Także tak to wygląda. Z zewnątrz pomalowałem go farbą poliuretanową, tak żeby po prostu ta farbka delikatnie sobie tam pracowała z tym piecykiem, bo jednak mówią się do jakiejś temperatury nagrzewa i farba miała być do temperatury odporna do temperatury trzystu osiemdziesięciu stopni i prawdopodobnie jest, bo wewnątrz pieca tutaj, o, nic się z tą farbą nie dzieje, nie? Także, także myślę, że jest odporna. A jeszcze jedna rzecz, ta szyba i ta wewnętrzna szyba też pozyskana jest z piekarnika ze złomu, który drugi kupiłem, który okazał się piekarnikiem, mówię, sprawnym nawet, cały sprawny piekarnik. Nie będę mówił marki, żeby nie robić krypto jakiejś reklamy, nie? Także tak to pokrótce wygląda. O, już piec zaczyna, mówię, startować. czterdzieści trzy stopnie, temperatura zadana to jest, nie wiem, czy będzie dobrze widać, pewnie nie będzie, mówię. A nie, dobrze widać, pięćdziesiąt jeden stopni, nie? Jest czterdzieści sześć. No i następuje później wyłączenie grzałek przez przekaźnik S S R i tak to pokrótce wszystko wygląda, nie? Piec ma wymiar siedemdziesiąt na siedemdziesiąt po zewnątrz. Do tego jeszcze dodatkowo kółka będą przykręcone, bo piecyk będzie stał sobie na, na kółeczkach, na ziemi będzie jeździł. I chyba to wszystko. A w tej chwili e, temperatura, mówię, ten, ta dioda tutaj informuje nas o tym, że następuje podanie prądu na grzałki. Natomiast jeżeli zgasła ta temperatura, mówię, to napięcie na grzałki nie jest podawane. No i zadana temperatura pięćdziesiąt jeden stopni. To troszkę światło słabo pada. O, proszę bardzo, szanowni państwo, pięćdziesiąt jeden trzyma. Jeżeli temperatura będzie spadać, następuje załączenie ponowne pieca i a może otworzę drzwi i załączy się ta zielona kontrolka. O, zaraz zobaczycie Państwo. pięćdziesiąt jeden. Odpalimy. Tutaj troszkę nam powietrza uciekło. pięćdziesiąt jeden, temperatura delikatnie nam tutaj próbuje spaść, więc sterownik załącza grzałki. Sterownik sczytuje z termopary temperaturę co pół sekundy, z taką częstotliwością dwa razy na sekundę i o, i znowu trzyma pięćdziesiąt jeden stopni, także yy, działa tak jak powinno to wszystko działać. Jestem zadowolony, myślę, że Piotr też będzie zadowolony i, i, I to chyba wszystko, kochani, w tym filmie. Dzięki za uwagę i pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.